La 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 la.
Czas na poranną prasówkę. Sprawdźmy, co tam w świecie.
Ty nic nie rozumiesz po niemiecku.
Popatrz.
To jest nekrolog, to nie jest to, co tam szukasz. No co, no nekrolog normalnie wyciągnął z Südtirol i patrzy, kto tam już umarł z powodu, że nie żyje.
Może znamy się? Proszę, proszę. Co tutaj się dzieje?
Jest BiegunSport?
Takie małe dziecko.
Tak, tutaj piszą, że właśnie sezon narciarski się zaczyna, że BiegunSport wyznacza pewne trendy. Nie, ale tu jest o tobie, czekaj, czekaj, na ostatniej stronie w sporcie, że tutaj w Val d'Isère dobre punkty zjechałeś.
Ile? Ile tam napisane?
60. 60.
No.
Z czego ty pijesz, Carlos?
Jest termosu firmy Snow Monkey. Ona jest super. Trzyma do 12 godzin ciepło, więc to jest zupełnie wystarczająco. A najfajniejsze jest to, że nawet mając rękawiczkę, otwieram sobie w ten sposób, no i piję normalnie tak, o. Nie muszę odkręcać tego, ani ten i bardzo fajny, bardzo fajny brand. I estetyczny. Ja sobie bardzo to cenię, że nie jest to jakieś takie
Pokaż mi jeszcze.
Wykombinowane, tylko że jest proste, estetyczne i dość eleganckie. Polecam, będziemy powolutku wprowadzali tę markę na polski rynek, więc zobaczymy, co się wydarzy, ale na spokojnie.
Mnie to przekonało osobiście. Ja jestem na tak.
U nas gaz bez kalkulacji.
Rozumiecie, jaka jest celowość dzisiejszych działań? Ja na przykład jestem zachwycony tymi kolacjami w Nives, naprawdę. To są najlepsze, jakie mamy na wyjazdach naszych klubowych. Uważam, że są lepsze niż w Livigno, lepsze niż Pianka.
To się zgadza.
Gdzie my jeszcze jeździmy? W sumie tyle.
I u Wiktorii.
U Wiktorii są najlepsze akurat. To u Wiktorii to są najlepsze.
Naprawa obuwia. Daj, daj to, kobieto.
Po co to zepsułeś?
No, bez sensu zupełnie.
W nerwach. Tutaj jest porządna robota.
Profesjonalny serwis.
Profesjonalny serwis. Nie jest to może idealnie tak jak było. Ale jest lepiej niż
Jakby nie było.
Żeby nie było.
La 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 la.
Jak jest, Marek?
Super. Dobry warunek.
Jak dziś w biurze?
Śnieżnie. Słaba widoczność. Ale nie jest zimno, troszkę wieje, troszkę śnieży. Też trzeba jeździć. Ostatni dzień.
Czego wam będzie najbardziej brakowało po tym wyjeździe?
Brakowało nam będzie, no, nart. No właśnie.
Czego mi będzie brakowało?
No.
A, Takich dni jak ten, tak, proszę Państwa, no.
Takich dni jak ten.
No tutaj fajne warunki. Nie no, tak szczerze,
No.
To będzie mi brakowało generalnie, no tutaj fajny ośrodek, fajny hotel, wszystko fajne tutaj, też te tutaj obiektyw też mi będzie brakowało tego obiektywu, bycie gwiazdą, no. No ale no cóż, może tutaj Stanley doda parę słów.
No myślę, że w porównaniu do warunków polskich, no to włoskie warunki są troszkę lepsze. Będzie brakowało tu tras, gór, jedzenia. No ale co, trzeba wrócić do Polski i też w Polsce powalczyć.
Śniegu! Trenowania i... Tak, nart w ogóle. Koleżanek. I oczywiście trenerów.
Koleżanek na pewno jedzenia i nart.
Włoskiego jedzenia.
Czego będzie mi brakowało? No ziomków, nie?
Po prostu ziomeczków.
To są najważniejsze i przede wszystkim ważne, żeby były wokół nas dobre chłopaki. Jak są dobre chłopaki, to wszystko potem jest dobrze.
Po tym wyjeździe no to nart.
Mi będzie brakowało śniegu.
Slalomu i tyczek.
Brakować mi będzie na pewno tego warunu, który był wczoraj i przedwczoraj.
Pewno tego pięknego warunku tutaj.
I najbardziej będzie brakowało tej pięknej jazdy i tych pięknych kolegów.
Mi w tej chwili brakuje najbardziej prażącego słoneczka.
Będzie brakowało słońca i dobrego warunku.
Super zabawę i... No i fajny wyjazd, że był. Bardzo fajny wyjazd i go dobrze zapamiętam.
Ja zapamiętałem Koblańskiego, który się wywrócił na offroadzie.
Ja zapamiętałem bałwana w pokoju koleżanek.
Ja zapamiętałem nasze niepoprawne równanie wszystkiego, co się da.
Bałwanek na oknie. Bałwanka Marcinka w łazience.
Zosi i krosantu.
Myślę, że też na pewno Oli. Zdecydowanie. No i tych pięknych widoków.
Pięknych widoków. Sięgnij głęboko do pamięci.
Pięknych gór.
Ja muszę coś przekazać. 100 lat, 100, ale ze mną. 3, 4, 100 lat. Niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje,
żyje nam. Dobra, a kto Maja?
Pozdrawiam jeszcze Patrycję i Martynę.
Ja również.
A ja mamę i tatę.
A jeszcze babcię i dziadka.
Pokazywaliśmy w tym tygodniu głównie słońce, ale bywa też tak.
Bardzo ładny przejazd, Stefanie.
Nie
Świetną pogodę.
Ale chyba nie dzisiejszą.
No, nie.
Myślę, że za ludźmi, którzy dali mi pomocną dłoń, którzy wsparli mnie.
Ja myślę, że za porannym śmieszkowaniem.
No i za włoskim klimatem i za pogodą zdecydowanie.
Zbieracie się i do następnego, ok? Chcę płynność, widzę płynny skręt, ok? Puf, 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 tyle.
Progres, tak?
Co tu jeszcze jeździcie?
Kombi.
Trzymaj te ręce cały czas z przodu.
Dobry sprzęt?
Bardzo dobry. Bardzo jestem zadowolony. Lubię takie fajne, ładne rzeczy.
Dobra, 3, 4, kochamy BiegunSport.
Prawda jest taka, że mnie tu przetrzymują. Jeśli ktoś to widzi, proszę, pomóżcie mi.